I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little
Dzisiaj trzy kije zarzucę, dwie wędki pójdą w tą partię, jedna pójdzie tam. I będziemy polować na tego karpia, bo tutaj pływa ponoć blisko dwudziestokilogramowy okaz. To podrzucę mu trzy różne rodzaje przynęt i <laughs> niech się skusi sam nad wodą, kurczę no. Mm. Mógłby tak zostać do końca. Tym obłowił chyba cały zbiornik, jak tylko możliwe. Ale dobra, koniec czasu na gadanie, szybko się rozpakowuję. Porozmawiamy później o zestawach, o zanętach i tak dalej, i tak dalej.
waist. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
Wędzisko Mikado Almas, naprawdę przepiękne kije. Do tego kołowrotek cormoran. Co prawda ta wędka jest długa, ja ją kupiłem specjalnie do rzutu. Ona ma trzy dziewięćdziesiąt długości, trzy dwadzieścia pięć L B. I tak, na tej wędce będę chciał powędkować na dużą metodę tak zwaną, czyli koszyki tam chyba siedemdziesiąt gram. One są zdecydowanie większe od tych zwykłych koszyczków. Zaraz Wam tutaj pokażę.
Metoda X X L, koszyki siedemdziesięciogramowe. I tak, żyłkę mam fluo. Bardzo dobra żyłka, jeśli chodzi o wywózki w nocy, czy ogólnie wędkowanie w nocy, dlatego że jak świecimy latarką z czołówki na przykład na żyłkę, to widzimy, gdzie ona się znajduje, jak ta ryba, czy wchodzi gdzieś pod zwalone drzewa. Fajna jest w ogóle, ale na tą wodę obawiam się, że ona może troszeczkę te ryby odstraszać. Jest to niewielki zbiornik, te karpie widziały już tutaj naprawdę wszystko, wszystkie przynęty, wszystkie możliwe zestawy. Dlatego ten kolor fluo może ją odstraszać i będę musiał zastosować, nie powiem, że przypon strzałowy, ale taki odcinek dwóch, trzech metrów fluorokarbonu, który po kontakcie z wodą ułoży się na dnie i ten koszyk będzie, można powiedzieć, ten element końcowy będzie do koszyka zamaskowany, a tej żyłki fluo nie będzie widać. I tak też zrobię. zero czterdzieści w zupełności wystarczy. Ja sobie to teraz wszystko muszę uzbroić. Tą końcówkę odetniemy. Dobra. Raz, dwa, trzy. Łączymy ze sobą fluorokarbon z żyłką, robimy pętelkę. Przez tą pętelkę przekładamy jeden koniec fluorokarbonu od trzech do czterech razy. Raz, dwa. Mogłem sobie trochę dłuższy ten odcinek wziąć, ale to już. Cztery. I to samo robimy z drugim końcem, tylko że tym razem żyłkę też cztery razy. Dwa, trzy i cztery. Zaciskamy, zwilżamy i z obu stron zacisnęło nam się ładnie. I użyję dzisiaj trzech rodzajów zanęt prawdopodobnie. Dwie to będą z firmy Trapper. Za chwilę Wam to wszystko pokażę. Dobra. Dobra. Ostatnio właśnie tam miałem pytanie odnośnie kij. Kije firmy Sonic X-Tractor trzymetrowe z dolnikiem wysuwanym. Naprawdę bardzo mało miejsca zajmują w torbie. Przeznaczone do takiego stalkingu, choć planuję sobie jeszcze zakupić kije Nasza.
Metr osiemdziesiąt trzy bodajże, bo planujemy trochę postalkować w tym roku, ale dobra, żeby nie przedłużać, jak najszybciej ten zestaw do wody zarzucić. Kij na razie odstawiam. Pierwszym zanętą będzie Black Halibut, pelet już nawilżony, a później na spokojnie sobie już wszystko poukładam, co jest. A tu no, średnio ten pelet jest namoczony, powiem wam. Dobra. Jedną z przynęt, które dzisiaj będę chciał użyć, jest, gdzieś tutaj ją miałem. A, tutaj mam, dobra. Mam tak, mm, dziką różę. Jeszcze nie łowiłem nigdy na ten aromat. Pelet czosnkowy oraz halibut czarny. Założymy malutką, osiem milimetrów. O, dobra. Kiełbasę na razie założymy, a ten sobie niech spokojnie dojdzie. No też jest suchy. W ogóle się nie chce, o. Dobra, czyli musimy trochę poczekać. Dobra, musiałem rozrobić swoją zanętę na drugi zestaw, bo ten pelet to trochę potrwa, zanim on będzie się nadawał. Ale zarzucę już sobie drugiego kija. Taka sama zanęta i przynęta, jaka była ostatnio. A może tam gdzieś. O, na środek wyspy. Wygląda ta duża metoda. No, solidna porcja zanęty. Jako tako już ten pelet zaczął się kleić. Jeszcze parę minut już powinien być w miarę dobry. Trzy kije już w wodzie, tylko żebym się nie pomylił z tym trzecim właśnie, dlatego że tutaj mam wolny bieg. Dlatego <laughs> może być ciekawie jak będę, ale w sumie jakoś myślę, że nawet jakbym się zapomniał, to i tak dam radę. Tutaj zastosowałem lekki hanger, co prawda koszyk duży, siedemdziesiąt gram, ale lekki. Niech sobie wisi bombka na łańcuszku mojej konstrukcji, przeznaczona przede wszystkim pod łowienie na grunt, na koszyk i w pogoni za leszczem.
Już jest w wodzie zestaw. Dwa wędziska również z tej strony. Choć za chwilę będę je przerzucał, bo tak naprawdę to rzuciłem tylko raz. Wstępnie nie nęciłem ani nic. Ale zaraz już sobie przerzucę, tam już ten pelet w miarę się zaczyna kleić. Dorobię sobie jeszcze ten z czarnym halibutem, trochę wody i już zacznę takie normalne wędkowanie. Wytypuję miejsca i będziemy tam w nie rzucać. Godzina już po dziewiątej, nic kompletnie się nie dzieje, nawet brania. A najlepsze jest to, że ryba spławia się cały czas w tych płyciutkich partiach wody. Co dwadzieścia minut, co pół godziny jest jakiś spław. A tutaj na razie nic kompletnie. Jeszcze dużo czasu, to myślę, że ta ryba zacznie w końcu pobierać ten pokarm. Nie wiem, może koło południa, może trochę po południu. Może być tak, że i nie. Nie jest powiedziane, że coś się złowi. No to wtedy już zacznie się bardziej kombinować. Zestawy były na różne przynęty. Na tą różę, na halibuta, na pelet czosnkowy. I na razie na wszystko cisza. Jak nie będzie na trapera brało, to pobawię się w inne przynęty. Mamy linka. <laughs> Przepiękna ryba. Wraca już do wody. Już, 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 już. Na macie linek. Piękny linek. Ale nie nagrałem tego brania, bo już nie chciałem tą kamerę łapać, włączać przycisku, bo <laughs> ryby mogą brać szybko i szybko puszczać przynętę. Ale powiem wam, że tak ryba wzięła, jakby co najmniej z pięć kilo karp. Taka rolka była. A tu taki linek. No ale jest ryba. I na orzecha tygrysiego w przeciągu dziesięciu minut dwa brania. Już na orzecha, więc może to będzie dzisiaj klucz do sukcesu.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the
Ja. W końcu na orzecha nam się karpik skusił. Malutki, ale, ale chociaż jest. Dobra, uciekaj do wody.
Have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
O, tam mam przypon na żyłce, ale ładnie kij pracuje. Idzie do brzegu ryba. Chodź, chodź. Chyba karp, tak. A jeszcze się nie zmęczył. O, będzie odjazd. O, idzie ładnie. No, ładny karp. Jest. <laughs> Mamy go. No, ten już trochę konkretniejszy. I wyjechał tym razem na chorizo kulkę robioną rok albo dwa lata temu. Mojej produkcji. Mamy ładnego karpika. Dobra, najpierw spsikamy ranę. Nie miał szans się wypiąć.
Dobra. Śliczny. Ale powiem wam, że waleczny. Na tym przyponie z żyłki zero osiemnaście bodajże do metody. No bałem się, że może strzelić. Ale mimo wszystko udało się rybkę doholować. Ma piękny ogon. Dlatego tak walczył. Taki silny. Jeszcze raz. Dobra, wracaj. Dziękuję. Ryba posmakowała w kulkach o aromacie hiszpańskiej kiełbasy. Chyba rok temu te kulki robiłem. Naprawdę dużo ryb na nie było złowionych, więc chyba zacznę je robić na stałe. Zapach jest, uff, <laughs> jakbyście mogli poczuć, to mega daje. No i rybka właśnie wyjechała na kiełbaskę chorizo. A zestaw wygląda tak. Koszyczek do metody, szybko złączka, haczyk z gumką na żyłeczce osiemnastce. Co prawda jeszcze z godzinę będę siedział nad wodą, ale porozmawiamy o taktyce, która się dzisiaj sprawdziła. Przez kilka godzin z głębokiej wody kompletnie nic się nie działo, jakieś tam pojedyncze obcierki, ale to wszystko. I zauważyłem, że dzisiaj jak na złość <laughs> ryba <clears throat> spławia się na płyciźnie. Dlatego trzeba było trochę kombinować. No i zmieszałem mikropelet dwa milimetry. Postanowiłem wrzucić w płytszą partię wody. Udało się kilka brań wypracować. Taktyka najważniejsza, trzeba obserwować wodę, musimy w porę reagować, dostosowywać się do tego, co się nad tą wodą dzieje. Gdybym siedział tutaj dłużej, nie wiem, na nockę czy dwa, no to zostawiłbym te zestawy w głębokiej wodzie i niech tam sobie stoją nawet i przez dobę. Natomiast na takie szybkie wędkowanie nie ma czasu praktycznie na jakieś, nie wiem, myślenie, że może ta ryba wpłynie za jakiś czas. Nie, nie, nie. Trzeba, jak widzimy tylko, że na wodzie coś się dzieje. Spławy są w płytkiej części wody, tam stawiamy zestaw. Tyle jeśli chodzi o taktykę. No i tyle, co <laughs> przestałem do Was rozmawiać do kamery. Nastąpiło branie. I mamy kolejnego karpia. Zaraz go wypinam i Wam go pokażę.
Jest. Tyle co skończyłem do Was mówić, nastąpiło bardzo gwałtowne branie. Doleciałem szybko i mamy takiego karpiczka. Piękna buźka, czyściutka. Pyski mają fajne, nie rozwalone jeszcze. A, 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 a. Czekaj, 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 czekaj. Ale łobuz. A ja chcę ci tylko rankę psiknąć. Chodź, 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 chodź. I jeszcze raz. Ponownie. Chorizo wraca już do wody. No i koniec dzisiejszego wędkowania. Film miał wyglądać troszeczkę inaczej. Chciałem do Was porozmawiać, pokazać zestawy, trochę powiązać, ale później zjechało się tylu wędkarzy, że nie chciałem już <laughs> do kamerki nawijać, tym bardziej, że echo niesie się po całym łowisku i nie chciałem nikomu przeszkadzać. Kombinacja dzisiaj była kluczem do sukcesu. Spora ilość drobnej zanęty wrzucona do wody na płyciznę, dosłownie na głębokość pół metra, sprawiła, że zaczęły się brania. Dzisiaj królował orzech tygrysi mocno aromatyzowany w truskawce oraz mm, hiszpańska kiełbaska. I stwierdzam, że w tym roku duże zapasy zrobię, bo naprawdę mnóstwo ryb nam na to wyjechało z Ernestem. Niedługo pierwsze nocki, pogoda już będzie coraz cieplejsza. Na razie muszę się zadowolić takimi szybkimi wypadami. A propos właśnie szybkich wypadów, pamiętajcie, że musimy kombinować. To jest klucz do sukcesu w marcu. Pewne stereotypy, że taka zanęta się sprawdza wiosną, taka latem, taka przynęta mniejsza wiosną, większa nie. To jest naprawdę... No w mojej ocenie są to bzdury. Ja dzisiaj się przekonałem, że zestawy były na płyciźnie, nawet jak już te ryby zaczęły żerować o metr od siebie, dosłownie oddalonej, na ciemną mieszankę zanętową i czarną przynętę, nawet piknięcia, a na jaskrawy orzech tygrysi mocno czerwony albo mm, przynętę właśnie tą y, kiełbaskę brania co jakiś czas. Fajnie, kilka ryb na macie udało się położyć i miałem nawet branie na citruza. Podeszłem sobie z drugiej strony, dosłownie metr od brzegu, wrzuciłem kilka garści peletu citrus i tam postawiłem Ronnie Riga z popkiem. Poszedłem sobie siedzieć na huśtawce, buju, buju. <laughs> No i nagle patrzę na szczytówkę, a tu ping-pong przyklejony do sygnalizatora. Jedzie! Sygnalizator praktycznie milczy, bo był wyciszony.
Przy, podbiegłem szybko do wędziska. No i niestety zaciąłem, ale ryba już tam była w tych metalowych, nie wiem, jakieś tam rury są i no ale odjazd był. Kolejna spinka to już był mm, karp pełnołuski, myślę, że tak około trzech kilogramów. Zadowolonym trzeba być, bo mimo wszystko udało się do tych karpi dobrać. I jak tydzień temu ryby na głębinie żerowały, tak w tym tygodniu tylko płytka woda. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Osoby nowe zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć. Morf Fishing.